Dziś sobie rozbierzemy sprzęgło wiskotyczne wentylatora. Na jakiej zasadzie to działa? To jest bimetal, który pod wpływem temperatury, jak wpada powietrze z chłodnicy, on się bierze, rozszerza i tam jest taki jakby zbiorniczek i on powoduje, że otwiera się olej i rozprowadza się po całości olej taki bardzo gęsty. No i e, bierze, blokuje to, tą część z tym, bo tu przykręcamy sobie na pompę, na pompę wody, obojętnie na jakieś prowadzenie, co jest przy silniku, różne są rozwiązania. I teraz tak, e, dlaczego to jest rozwalone? Już Wam mówię. Tu się w ogóle nie obraca. Widzicie? Łożysko się rozleciało. A dlaczego się rozleciało? Brak jednej łopaty. Nie było wyważone, no i się rozpadło. Ja tu już sobie ponawiercałem te śrubki i nabiłem mocniej klucz imbusowy, bo nie mogłem ich odkręcić. <clears throat> Tu mam trochę pecha, bo widzę, że ono jest odlane, ale że będę musiał trochę z gitarą powalczyć, żeby się dostać do środka, ale myślę, że się nam uda. Także to odrzucamy, bo nas nie interesuje. Nas interesuje środek, czyli to. Sorry za hałas. To sobie odkładamy do śmietnika. Nie ma nic ciekawego. No i zobaczcie. Jest bardzo dużo wersji, które są skręcane, a to jest jeden odlew. Będę musiał się jakoś do niego dobrać i myślę, że chyba gitarką tu go dookoła obkręcę. Bo tutaj widzę, nie mamy jak podejść. Także trochę trudne zadanie. <clears throat> Nigdy nie widziałem na żywo w środku, jak wygląda. Kiedyś tam się interesowałem tym i sobie po prostu sprawdziłem. A teraz będę miał okazję, a tu jest zagniatane, będę miał okazję zajrzeć do środka. Obcinam to po prostu tutaj, że właśnie o co chodzi. Zobaczcie. One powinno płynnie chodzić. Nie mam siły przekręcić tego, nie? Taki krótki ruch robi. <clears throat> No i staje. Bo to w ogóle właśnie nie powiedziałem Wam generalnie, jaka zasada działania. Jak jest zimny, ten olej jest tu pod tą sprężynką i praktycznie nie powoduje żadnych oporów. To się luźno kręci, nie? Im bardziej się nagrzewa, ten olej się przedostaje tu na zewnętrzne te krańce. Wtedy te połączenie z tym robi się bardziej sztywne, praktycznie jeden do jednego. W samochodach bardzo często, nie wiem czy zwróciliście uwagę, czasem niektóre, na przykład terenówki, jakieś sprintery, E, głośno huczą. Przy dodawaniu gazu, jak gdzieś słyszycie, że przejeżdża obok albo coś, tak jest jak wiatrakowiec. To to jest właśnie przez to, że wiskoza tak się zachowuje. Nie? Cały moment obrotowy z pompy przykładany jest na wiatrak i to równocześnie chodzi z pompą wody i ma zmienne obroty od prędkości jazdy, nie? Dobra, jeszcze tak sobie pomyślałem, zobaczcie, ile lata tych frędzli z tego. Oczywiście jak takie rzeczy robicie, no tu kawałki metalu wychodzą, to pamiętacie o okularach. Pomyślałem sobie, że podgrzejemy ten bimetal. Zobaczymy, czy on w ogóle pracuje. Tak jakby się trochę, tak jakby się trochę rozszerzył. No, bo tutaj był, tu na dole był kurz ściśnięty. Teraz widzę, coś tam się ruszyło. No dobra, rozwalam go. Spójrzcie, jak ciąłem i podgrzałem jeszcze. Coś tam zaczął się obracać, nie? Dobra. A w ogóle powiem wam taką ciekawostkę. Przerobiłem kupę śrubokrętów do pobijania. Skądś, nie wiem, wygrzebałem taką kuźnię. Nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie. Nie, to nie to. O, kuźnia. I jedyny, który się nie rozpada. A te wszystkie do pobijania. To moment. Powiem wam, zadziwiająco łatwo poszło. Dobra. O, o. Brudna robota. Zobaczcie. Tu jest dekiel z tym mm, bimetalkiem właśnie. Widzicie, on się obraca. O, delikatnie. Kurde, nie pokazuję wam. Zobaczcie, widzicie? On się obraca i zamyka ten zbiorniczek tutaj, nie? Także muszę jeszcze to wyrypać, żeby się dostać do środka, bo tu jest dziurka. O, jedna jest. Myślałem, że dwie.
Nie, tu też coś jest. Co to jest? Nie, to nie jest dziurka, tylko jakiś kołeczek wystaje. Dobra, muszę to delikatnie po prostu wyrwać stąd. I udało mi się to odbić. I teraz zobaczcie, jakiż to jest syf. Poczekajcie. Szmatulca sobie rozłożymy, żeby stołu nie zrobić jak w T V N-ie. O, zobaczcie, jak siła ośrodkowa brud porozkładała. Z tej strony to tak wygląda, a z tej mamy tak. Zobaczcie, tam to dotykało. Tutaj ten olej. Ja widziałem wcześniej, że one są takie z takimi labiryntami jakby i jedno w drugie wchodzi, a tu jest trochę inna konstrukcja. Także sam się właśnie dowiedziałem, że jest parę rodzajów. Nie. Zaraz tutaj jeszcze spróbujemy zajrzeć do środka. To jest dosyć grube. No i tego nie ruszę. To jest w ogóle chyba amelinium. Także całkiem inna konstrukcja. Czyli ten olej nie, nie bierze, nie wypełnia tych kanałów, tylko wchodzi pomiędzy tą przekładkę, którą zdjęliśmy, a to i pomiędzy ten dekiel. No bo ta przekładka, ona jest połączona z tym, czyli to są dwie oddzielne. To się kręci i to razem z tym deklem właśnie, co tutaj jest, nie? Myślałem, że będzie coś ciekawszego, a widzicie, nie ma. Proste jak budowa cepa, nie? Tylko to, to jest właśnie, że o, odwrócę i patrzcie, widzicie? Tu smyram z tej mańki. Bo ja zawsze myślałem kiedyś, że to musi się tak nagrzać, na przykład silnik, <clears throat> że wisko bierze temperaturę z silnika. No to jest nieprawda. Bo wisko bierze temperaturę z chłodnicy. Tu jest nieistotne, jaka przychodzi, to nie ma wpływu na, o, na działanie tej wiskozy, nie?
Tylko ma wpływ nawiew z chłodnicy. Także wystarczy, że trochę ciepła idzie z chłodnicy. Już od razu tutaj zamyka tą sprężynę. Ta sprężyna nie zamyka, tylko otwiera. Obraca się. No i otwiera ten kanalik. I stąd płyn przechodzi na zewnątrz. No i wpływa pomiędzy te ścianki i blokuje, nie? Tylko zastanawiam się, jak on wraca. To mnie też ciekawi. Czy może ta, ta kuleczka, co tu jest? Nie, ta dziureczka, co jest po tej stronie. I on sobie po prostu spływa na koniec do tego i pozostaje, no bo tu jest ten zbiornik cały, zobaczcie. Nie? Tu cały zasób przychodzi. Taka ciekawostka. Napiszcie, czy mieliście w ogóle kiedykolwiek auto z wiskozą, albo czy w ogóle wcześniej, jak nie mieliście, znaczy inaczej może, czy w ogóle spotkaliście się z czymś takim, jak wiatrak właśnie wiskotyczny. Bo to teraz już rzadko jest do dużych samochodów, ewentualnie do terenówek, a tak to rzadko już jest używane, ale kiedyś bardzo często powszechne. Dużo B M ek miało to, a teraz już coraz mniej, nie? On tu widać na uszczelnienie się pokazało. Widzicie, jak zaprasowywują, oczywiście znowu wam nie pokazuję. Jak zaprasowywują, to tu jest o-ring i zagniatają i tyle. Także niektóre są właśnie rozbieralne, ale wydaje mi się, że te rozbieralne to są właśnie z tymi nacięciami, nie? Bo to jest tak, że kanaliki idzie taki korytarzyk i ta część wchodzi w ten korytarzyk i to tak się obraca w tym, nie? Taki labiryncik jakby, tylko że dookoła. I tam wypełnia ten olej. To jest inne. Ja też się coś nauczyłem przy okazji. Dobra, było tyle.